W Motorze już od dłuższego czasu był deficyt z dziewiątką, tak? Wcześniej był Wełniak, był Śpiewak i oni tak naprawdę, no Śpiewak w ogóle zawiódł w Motorze, a Wełniak miał jedną rundę bodaj, gdzie faktycznie nieźle się prezentował, więc powiem szczerze, że no trochę się jestem zdziwiony, że w zimie nie sprowadzono jeszcze jednej takiej wysokiej dziewiątki, takiego zawodnika jak Mraz, który raczej żyje z tych dobrych dograń, bo umówmy się, nawet jeżeli Ceglarz ma słabszy dzień, nawet jeżeli, nie wiem, Król ma słabszy dzień, to akurat są zawodnicy tacy właśnie, nie wiem, jak Sefer czy, czy Wójcik do, do grania z boku, może grać też wyżej, tak samo Ndiaye oczywiście, zawodnicy, którzy są w stanie wejść na skrzydło i są to o podobnej charakterystyce, natomiast takiego zastępstwa za Mraza jeden do jednego właśnie w momencie, kiedy on schodzi lub, lub też ma kontuzję, no to nie widzę w Motorze na ten moment, więc myślę, że to jest taki trochę kamyczek może do ogródka. Wiadomo, zawodnik jak emanuje formą, tak jak Mraz pod koniec, pod koniec rundy tamtej, to też zespoły się jeszcze mocniej przykładają, jeszcze mocniej, żeby go wykluczyć. No i teraz Mraz musi coś nowego wymyślić, żeby zaskakiwać obronę rywali.